Dzień dobry. Ano takie mamy dzisiaj tło, ale to tak wyjątkowo. Hmm, ciekawe jak to będzie brzmieć z dźwiękiem na samym wideo. No nieważne. Ważniejszy jest sam temat, ponieważ Ring of Honor oficjalnie zapowiedziało czas na powrót eventów z udziałem fanów. A będzie to nie byle co, ponieważ pierwszą galą R O H, na której obecni będą fani na trybunach, to będzie pay-per-view Best in the World, które odbędzie się jedenastego lipca w Baltimore. A tak wygląda hala, na której to pay-per-view się odbędzie. A nie bez powodu to pokazuję, ponieważ będzie ograniczona liczba widzów, będzie też oczywiście zachowanie dystansu. No i sami rozumiecie te różne pierdółki typu tam zmierzenie temperatur, noszenie masek przez cały czas. No i zobaczymy, jak to ile finalnie uda się ugrać, jeżeli chodzi o liczbę widzów obecnych na, na tej imprezie. A jeżeli jesteście ciekawi, jak to wygląda cenowo, jakie będą ceny biletów po tak długiej przerwie, bo to przecież niemalże półtora roku, odkąd ostatni raz fani byli obecni na gali R O H, to zależy. Jeżeli ktoś ma wykupioną platformę Honor Club, no to wtedy za bilet tam w pobliżu ringu zapłaci czterdzieści dolarów, a jeżeli tam troszeczkę dalej, gdzieś tam na trybunach, to wtedy bilet kosztuje dwadzieścia dolarów. No i takie też osoby, co warto wspomnieć, mają pierwszeństwo zakupu biletów, więc oni tam zakupią, no nie wiem, tam powiedzmy dwa dni wcześniej niż w ogólnej sprzedaży dla takiego powiedzmy typowego Johna Smitha. A jeżeli ktoś właśnie nie jest w tym Honor Club Nation, czyli te powiedzmy Johnny Smithy wszystkie, no to oni o, nie dość, że będą musieli zakupić bilet te dwa dni później, tak strzelam, dwa, trzy dni później, więc będzie prawdopodobnie mniejszy wybór miejsc, tak też wtedy i te bilety będą o dziesięć dolarów droższe. Jeżeli chodzi o sytuację od strony koronawirusowej, z tego co wyczytałem, duża część pracowników w Ring of Honor jest już zaszczepiona, tak powyżej osiemdziesięciu procent. I wśród tej liczby są wszyscy ci, którzy walczą w ringu tak na pełen etat, a także ekipa tych pracowników, którzy tam no, są przed ringiem, no rozumiecie, ci wszyscy kamerzyści, producenci, tam ring announcerzy i takie typu, tego typu osoby. Oni wszyscy są już zaszczepieni. A w samym stanie Maryland, gdzie event się odbędzie, jak sprawdzałem w poniedziałek, szczepionkę przyjęło w sumie ponad pięć i pół miliona osób lub jak kto woli siedemdziesiąt siedem procent rezydentów tego kraju, a prawie trzydzieści procent jest po dwóch dawkach. No i pamiętajmy też, że do samego pay-per-view jeszcze tak no prawie dwa miesiące, więc te liczby oczywiście zdążą jeszcze wzrosnąć. Od siebie oczywiście dodam, że mam nadzieję, że tak też się okaże, że jest to event, na który warto będzie zwrócić uwagę, nie tylko też oczywiście z tego względu, że samo, że to jest gala pay-per-view, ale też no, oczywista oczywistość to, że po raz pierwszy od niemalże półtora roku z udziałem fanów, ale to też po prostu chcąc nie chcąc może być taki kopniak motywacyjny dla R O H do tego, ażeby postarać się wskrzesić z tej gali, żeby ona była na naprawdę wysokim poziomie. Od razu tutaj nasuwa mi się na myśl, tak jak na forum WrestleFans tam w temacie Ring of Honor czasem piszę swoje opinie na temat tam danej tygodniówki R O H T V. No i zdarzało mi się nie raz, nie dwa pisać o danym pojedynku, że, że on był naprawdę dobry, był naprawdę, no fajnie się to oglądało i właśnie, że jedyne czego zabrakło, to właśnie tej reakcji widzów, że, że kurczę, tak dobra to była walka, tak dobrze to wszystko świetnie zostało rozegrane, że cholera szkoda właśnie, że to było przy pustych trybunach, że właśnie zabrakło tej, powiedzmy, truskawki na torcie, że właśnie zabrakło tej obecności widzów na trybunach i ich reakcji. Co oczywiście jest kolejnym dowodem na to, jakże ważną rzeczą jest właśnie obecność fanów na trybunach. Dlatego też pozostaje trzymać kciuki, ażeby rzeczywistość rzeczywiście, rzeczywistość rzeczywiście, no fajnie ułożyłem to, żeby ta rzeczywistość ukazała się taka, jaką przewiduję, czyli właśnie to, że obecność tych fanów na trybunach da na tyle kopniaka motywacyjnego, że, że faktycznie to pay-per-view Best in the World będzie mieć, miejmy nadzieję, sporo wspólnego z nazwą tego eventu. No i oczywiście czekamy też na dalsze progresy, czyli po prostu obecność, powrót tych, którzy no właśnie z powodów tych koronawirusowych nie mogą się pojawić na gali, no bo pamiętajmy, że R O H wciąż nie działa w pełnym składzie, wciąż, wciąż właśnie z powodów tych covidowych nie możemy jeszcze, jeszcze oglądać w ringu co po niektórych osób, jak no, parę odcinków temu o tym mówiłem, tak? Mark Haskins, Joe Hendry, Kellyanne. No tak więc po prostu miejmy nadzieję, że wszystko ułoży się dobrze. Za to trzymam kciuki, Wam też sugeruję trzymać kciuki i sugeruję oczywiście również oglądajcie Ring of Honor.